Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj u nas taki czarny Jaguarek X F. Nowy model oczywiście, auto z grudnia dwa tysiące szesnastego, dwulitrowy diesel i ośmiobiegowy automat. Pod maską wersja wyposażenia Prestige, czyli taka dosyć fajna. E, oprócz tego co w Prestiżu, w serii to na przykład, jak widać tutaj, aktywny tempomat, czyli sam jedzie, sam przyspiesza, łącznie z tym, że sam Squeaky Assist, czyli sam w korku się zatrzymuje, sam rusza, nie musimy nic zrobić, sam jedzie na przykład w korku czy na autostradzie za poprzednim autem, zatrzyma się, włączy ręczny, co trzeba, wszystko sam zrobi. E, na przykład nagłośnienie Meridian z subwooferami, e, z zewnątrz czarna perła, w środku takie bardzo jasne, jasno-beżowe fotele, boczki, ale już dywany, bagażnik, wszystko takie praktycznie ciemne. Auto ma jakąś tam malutką ryskę na zderzaku, ale nie chce nam się tego lakierować, bo zaraz będą opowieści, że rozbijany, że robiony, że kombinowany. Więc coś tam wiadomo opuścimy na ryskę zderzaka. Samochód z pełnym watem, można go leasingować. W cenie poniżej stu tysięcy tak zadbanego egzemplarza z logicznym przebiegiem, to jest równe dziewięć dych. Auto mm, holenderskie, e, zarejestrowane na ich spółkę matkę w Niemczech, także samochód jeździł z Niemiec do Holandii, z Holandii do Niemiec, więc tu zużycia nie ma praktycznie żadnego. To nie jest auto, które po mieście ktoś trzaskał drzwiami, zamykał, ruszał, zatrzymywał się, jeździł po pięćset metrów. To jest auto typowo, typowo trasowe. Te wnętrze, to wszystko to tu wygląda jakby w półrocznym aucie. Nie ma kompletnie najmniejszych, najmniejszych zniszczeń. Tak jak mówiłem, te siedzenia są bardzo jasne. Dywany, reszta już są takie ciemniejsze. Deska jest obszywana skórą, ładnie to wygląda. Taki ciem, taki brązowy, cappuccino, jak gdyby w środku to, co mówiłem, nagłośnienie na przykład Meridian. Fotele są elektryczne, są podgrzewane. No i auto kosztuje brutto poniżej stu tysięcy złotych, więc, więc wydaje mi się, że naprawdę jest to bardzo logiczna, rozsądna oferta. Szukasz Jaguara X F-a, F-Pace'a czy X E? Zapraszamy. Jest tego u nas dużo. Możesz porównać z konkurencyjnymi Volvo, B M W, Mercedesem, Audi.
Także tych aut klasy premium jest u nas naprawdę dużo, łącznie z Maserati, z Porsche, już z tą jeszcze, jeszcze wyższą ligą. Szukasz czegokolwiek? Odwiedź nas na salon center otomoto kropka p l, a mieścimy się w Zabrzu na Pestalozziego. Dziękuję i zapraszam wszystkich.